Wyobraź sobie odkrycie, że istnieje tak głęboki i tajemniczy sekret strzeżony przez najstarszą instytucję religijną na świecie, Kościół katolicki. Sekret, który nawet po dekadach wciąż wywołuje gorące debaty, teorie spiskowe i zagadkę, która wystawia na próbę zrozumienie wiernych i uczonych. To zagadka trzeciego tajemnicy Fatimy. Ale co sprawia, że ten sekret jest tak intrygujący, że Watykan decyduje się ujawnić tylko jego część? A co jest ukryte w cieniu, które nadal podsycają spekulacje do dzisiaj? Od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy to trzej młodzi pasterze w Fatimie w Portugalii otrzymali wizję Najświętszej Maryi Panny, przekazywane podczas tych objawień wiadomości fascynowały miliony ludzi na całym świecie. Dwie pierwsze objawienia zostały ujawnione niedługo po objawieniach, przynosząc nadzieję i pocieszenie wiernym. Jednak trzecia część sekretu pozostawała ukryta przez długi czas, strzeżona na siedem kluczy przez Watykan. W roku dwa tysiące Watykan w końcu ujawnił część trzeciego tajemnicy, opisując wizję apokaliptyczną i próbę zamachu na papieża Jana Pawła drugiego. Jednak wielu uważa, że to ujawnienie to tylko wierzchołek góry lodowej i że prawdziwa pełna treść sekretu jeszcze ma zostać odsłonięta. Ale dlaczego tyle tajemnicy? Watykan oświadczył, że ludzkość nie była przygotowana na pełne zrozumienie treści sekretu, co dla wielu nie ma sensu w obliczu już dokonanych częściowych ujawnień. To rodzi ważne pytania dotyczące przejrzystości Kościoła i prawdziwej natury sekretu. Co jest ukrywane? Co uzasadnia dziesięciolecia milczenia? Czy sekret zawiera ostrzeżenia dotyczące kryzysu wiary w samym Kościele lub, co gorsza, obecności złych sił na najwyższych szczeblach instytucji? Historia trzeciej tajemnicy Fatimy jest pełna warstw i złożoności. Siostra Łucja, jedyna ocalała widząca z objawień, przekazała sekret Watykanowi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, instruując, aby nie był ujawniany przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym rokiem. Jednak gdy ten termin minął, Watykan zdecydował się nie ujawniać końcowej części, twierdząc, że ludzkość nie była jeszcze gotowa na zrozumienie jego treści. Ta decyzja jeszcze bardziej podsyciła spekulacje i teorie spiskowe, z autorami i badaczami kwestionującymi prawdziwość i kompletność oficjalnej wersji ujawnionej. Autorstwo i wiarygodność są kluczowymi punktami w tej dyskusji. Siostra Łucja poświęciła swoje życie opowiadaniu o wizjach i przekazach, które otrzymała, a jej przekazanie trzeciego tajemnicy Watykanowi było aktem głębokiej wiary i zaangażowania. Jednak brak pełnego ujawnienia tworzy lukę, którą wielu próbuje wypełnić własnymi interpretacjami. Autorzy tacy jak Antonio Souchi argumentują, że w oficjalnych wersjach występują niespójności, sugerując, że pełny sekret zawiera jeszcze głębsze i możliwie niepokojące objawienia niż te już ujawnione.
Oprócz teorii dotyczących samego Kościoła, istnieją spekulacje na temat związku trzeciego tajemnicy z współczesnymi wydarzeniami geopolitycznymi. Sytuacja w Rosji i na Ukrainie, na przykład, jest często wspominana jako możliwe wypełnienie proroctw Fatimy. Niektórzy wierzą, że sekret może ostrzegać przed konfliktami i kryzysami duchowymi, które dotknęłyby te narody, a nawet sugerować, że przywódcy religijni i polityczni są pod wpływem złych sił, zagrażając stabilności globalnej. Próba zamachu na papieża Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, która miała miejsce podczas jego pontyfikatu, jest przez wielu postrzegana jako bezpośrednie wypełnienie proroctw Fatimy. Jan Paweł drugi głęboko wierzył, że jego przetrwanie ataku było wynikiem interwencji Najświętszej Maryi Panny, bezpośrednio łącząc swoje osobiste doświadczenie z trzecim sekretem. Wydarzenie to nie tylko wzmocniło wiarę w prawdziwość wizji Fatimy, ale także nasiliło debatę na temat tego, co naprawdę zawiera nieujawniony sekret. Kolejnym centralnym punktem dyskusji jest konsekrowanie Rosji do Najświętszego Serca Maryi, konkretna prośba z objawień Fatimy. Kościół podjął kilka prób dokonania tego konsekrowania, ale wielu wiernych uważa, że nigdy nie zostało ono wykonane w pełni lub zgodnie z żądaniem. To pominięcie jest przez niektórych postrzegane jako znak, że coś zostało zrobione nieprawidłowo lub że doszło do ingerencji zewnętrznych sił uniemożliwiających pełne spełnienie tej prośby, tym samym utrzymując integralność proroctwa i jego wpływ na świat. Znaczenie konsekrowania Rosji wykracza poza prosty rytuał religijny. Jest postrzegane jako klucz do pokoju światowego i złagodzenia przewidzianych kryzysów duchowych w trzecim sekrecie. Brak tego konsekrowania, pomimo wielu okazji, otwiera drzwi do różnorodnych interpretacji i debat na temat prawdziwych intencji stojących za działaniami Kościoła. Niektórzy wierzą, że celowe pominięcie pełnego konsekrowania mogło być wpływane przez interesy polityczne lub przez grupy z ukrytymi agendami w Watykanie, jeszcze bardziej utrudniając pełne zrozumienie trzeciego sekretu. Teorie spiskowe dotyczące wpływu ciemnych sił w Kościele są podsycane przez brak przejrzystości i niespójności w oficjalnych wersjach. Hipoteza, że trzeci sekret może zawierać ostrzeżenia dotyczące masowego kryzysu duchowego lub obecności zła na najwyższych poziomach Kościoła, prowokuje intensywną debatę na temat prawdziwej natury sekretu i jego możliwych implikacji dla społeczności globalnej. To nie tylko kwestia teologiczna, ale także kwestia wiary i zaufania do przywództwa Kościoła.
Wielu wiernych kwestionuje integralność i przejrzystość władz kościelnych, podczas gdy uczeni próbują rozplątać ukryte warstwy tej tajemnicy. Apokaliptyczna wizja opisana w trzecim sekrecie Fatimy wraz z próbą zamachu na papieża Jana Pawła drugiego służy jako potężne przypomnienie duchowych walk, przed którymi stoi Kościół. Połączenie cierpień papieża z proroctwem Fatimy sugeruje, że przekaz wykracza poza zwykłe ostrzeżenie, lecz jest wezwaniem do działania i odnowy wiary. Idea, że Kościół może być pod wewnętrznym atakiem duchowym, wskazuje na ciągłą bitwę między siłami dobra i zła, odzwierciedlając wieczną walkę, która przenika ludzkość. Ponadto nacisk na konsekrowanie Rosji do Najświętszego Serca Maryi jako część boskiego planu przywrócenia pokoju podkreśla znaczenie tego narodu w kontekście proroctw Fatimy. Brak realizacji tego konsekrowania, pomimo wielu okazji, otwiera drogę do różnorodnych interpretacji i gorących debat na temat prawdziwych intencji i motywacji stojących za działaniami Kościoła. Niektórzy wierzą, że celowe pominięcie pełnego konsekrowania mogło być wpływane przez interesy polityczne lub przez ukryte siły w Watykanie, jeszcze bardziej utrudniając pełne zrozumienie trzeciego sekretu. Związek między wydarzeniami historycznymi a proroctwami Fatimy tworzy skomplikowane i intrygujące tło dla interpretacji trzeciego sekretu. Próba zamachu na Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, na przykład, jest przez wielu postrzegana jako wypełnienie proroctw Fatimy, wzmacniając przekonanie, że istnieje głęboki związek między wizjami Najświętszej Maryi Panny a wydarzeniami na świecie. Ten związek między proroctwem a rzeczywistością historyczną jeszcze bardziej podsyca ciekawość i zainteresowanie rozplątaniem tajemnic, które wciąż otaczają trzeci sekret. Opór Watykanu w ujawnieniu pełnego sekretu również podsyca teorie spiskowe i spekulacje na temat prawdziwej treści przekazu. Brak przejrzystości generuje nieufność wśród wiernych i rodzi pytania dotyczące prawdziwości i integralności informacji dostarczanych przez Kościół. Wielu wierzy, że prawdziwa istota trzeciego sekretu jest wciąż ukryta, zawierając objawienia, które mogłyby przekształcić zrozumienie wiary i roli Kościoła we współczesnym świecie. Jednak mimo licznych teorii i spekulacji, rdzeń przekazu Fatimy pozostaje jasny. Wezwanie do nawrócenia, pokuty i oddania Najświętszemu Sercu Maryi. Te duchowe wytyczne nadal rezonują wśród wiernych, oferując drogę do odnowy osobistej i wspólnotowej. Znaczenie modlitwy, zwłaszcza różańca, oraz promowanie kultu maryjnego są postrzegane jako niezbędne narzędzia do stawienia czoła współczesnym wyzwaniom duchowym i wzmocnienia wiary w obliczu rosnącej sekularyzacji i wewnętrznych kryzysów Kościoła.
Historia Fatimy jest w ostateczności narracją nadziei i odkupienia, nawet w obliczu najciemniejszych przeciwności. Prorocze wizje siostry Łucji i przekazy Najświętszej Maryi Panny z Fatimy nadal inspirują miliony ludzi na całym świecie, zachęcając ich do utrzymania wiary i poszukiwania pokoju duchowego. Ciągła aktualność objawień Fatimy podkreśla znaczenie pozostawania czujnym i zaangażowanym w wartości duchowe, nawet w czasach niepewności i konfliktu. Poszukiwanie pełnego zrozumienia trzeciego sekretu Fatimy jest podróżą, która obejmuje zarówno wiarę, jak i krytyczne badania. Podczas gdy niektórzy wierzą, że pełny sekret został już ujawniony, inni utrzymują nadzieję, że ostateczna prawda wciąż czeka na odkrycie i zrozumienie. Ta dwoistość między wiarą a wątpliwościami jest tym, co utrzymuje debatę na temat trzeciego sekretu, odzwierciedlając skomplikowany związek między duchowością a ludzkim zrozumieniem. Przekaz Fatimy, z połączeniem apokaliptycznych ostrzeżeń i obietnic boskiej miłosierdzia, oferuje szeroką wizję wyzwań duchowych, przed którymi stoi ludzkość. Konieczność nawrócenia, znaczenie pokuty i oddania Najświętszemu Sercu Maryi są kluczowymi elementami, które nadal kierują wiernymi na ich duchowej drodze. Te praktyki są postrzegane jako niezbędne do przeciwstawienia się pokusom i złym wpływom, które zagrażają integralności wiary i jedności Kościoła. Interakcja między wydarzeniami historycznymi a proroctwami Fatimy tworzy skomplikowany i wielopłaszczyznowy scenariusz, który wymaga dokładnej analizy i głębokiej refleksji. Próba zamachu na papieża Jana Pawła drugiego, na przykład, nie jest tylko pojedynczym wydarzeniem, ale punktem zbiegu między wiarą a rzeczywistością, ilustrującym powiązanie między proroctwami duchowymi a wydarzeniami na świecie. Ten symbiotyczny związek między wiarą a historią jest tym, co sprawia, że trzeci sekret Fatimy jest tak intrygujący i aktualny. Ponadto opór Watykanu w ujawnieniu pełnego sekretu rodzi pytania dotyczące przejrzystości i odpowiedzialności instytucjonalnej. Brak jasności na temat pełnej treści trzeciego sekretu podsyca nieufność i spekulacje, zmuszając wielu do kwestionowania prawdziwych intencji stojących za działaniami Kościoła. Ten napięcie między pragnieniem ochrony wiary a koniecznością przejrzystości jest centralnym dylematem w zrozumieniu trzeciego sekretu i jego wpływu na globalną wspólnotę katolicką. Ciągła aktualność objawień Fatimy podkreśla znaczenie utrzymania wiary i oddania, nawet w obliczu niepewności i wewnętrznych kryzysów Kościoła. Przekaz Fatimy jest stałym zaproszeniem do refleksji, modlitwy i działania, zachęcając wiernych do pozostania mocnymi w wierze i poszukiwania pokoju duchowego w coraz bardziej burzliwym świecie.
Oddanie modlitwie, pokucie i kultowi maryjnemu jest postrzegane jako potężny środek do stawienia czoła wyzwaniom duchowym i wzmocnienia więzi z boskością. Ostatecznie trzeci sekret Fatimy pozostaje zagadką, która wystawia na próbę pełne zrozumienie i budzi głęboką ciekawość wśród wiernych i uczonych. Połączenie wiary, tajemnicy i możliwych apokaliptycznych ostrzeżeń tworzy potężną narrację, która rezonuje przez dekady, przypominając nam o znaczeniu utrzymania wiary i oddania w obliczu przeciwności. Przekaz Fatimy jest ciągłym wezwaniem do nawrócenia, pokuty i duchowej jedności, oferując nadzieję i wskazówki dla tych, którzy pragną zrozumieć tajemnicę wiary i stawić czoła wyzwaniom współczesnego świata. Jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie interesujący i chcesz dalej zgłębiać tajemnicę trzeciego sekretu Fatimy, nie zapomnij polubić tego wideo, zasubskrybować nasz kanał i włączyć dzwoneczka powiadomień, aby nie przegapić żadnych naszych przyszłych filmów. Zostaw nam swoje komentarze i podziel się tym wideo z tymi, którzy Twoim zdaniem mogą być tym zainteresowani. Dziękujemy za wsparcie i towarzyszenie nam w tej głębokiej eksploracji tajemnicy Fatimy.